deon.pl poleca film na weekend.
Cześć, dzień dobry. Witamy Was, drodzy słuchacze, w kolejnym, już okrągłym 10. odcinku naszego podcastu Film na Weekend. Witają Was Piotr Kosiarski.
I Tomasz Kopański, witam serdecznie.
Tomek, jak gdzieś się wybierasz, to mówisz swoim bliskim, dokąd jedziesz?
<laughs> Wiesz co, ostatnio rzadko są okazje, że gdzieś się wybieram, zwłaszcza sam, ale jeżeli
No ale jak już znajdziesz tą jedną godzinę w tygodniu, w sobotę, żeby się przejechać na rowerze gdzieś.
tak jak znajdę jedną godzinę na pół roku, żeby się gdzieś przejechać na rowerze na przykład, bo akurat mam gdzie jeździć, za co sobie bardzo cenię, no to zazwyczaj mówię, gdzie jadę, nie? Żonie czy tam innym <laughs> osobom. A do czego zmierzasz właściwie tym pytaniem?
Bo ja dopóki nie obejrzałem tego filmu, o którym będziemy opowiadać, to przyznam, że nie zawsze mówiłem, ale po obejrzeniu już zawsze mówię swoim bliskim, dokąd jadę.
No później byś zrobił takie...
Potem bym zrobił ups
No, a i by wybuchł śmiech w tle.
i wybuchłby śmiech na sali. Dokładnie, bo mówić będziemy dzisiaj o bardzo ciekawym filmie 127 godzin, o filmie z roku 2010, którego reżyserem jest Danny Boyle. Dosyć znany w Polsce reżyser, bo przynajmniej dwa jego filmy ja widziałem, ale myślę, że widziało je też wielu Polaków. To jest Niebiańska plaża z Leonardo DiCaprio i Slumdog Milioner z ulicy. Tak, to właśnie Danny Boyle wyreżyserował te dwa filmy.
Mhm.
Główna rola James Franco, który gra Arona Ralstona. Postać, która rzeczywiście istnieje, ten człowiek żyje. Znaczy dobra, nie wiem, czy żyje, musimy to sprawdzić, ale żył jeszcze niedawno.
No, przypuszczam, że żyje, bo kiedy nagrywali w 2010 roku tę historię, no to później też pokazują faktycznie żyjącego tego Arona, no i on na tym filmie jest młody, więc przypuszczam, że...
Dokładnie, więc myślę, że tak. On też zasłynął właśnie na świecie i w Stanach Zjednoczonych tą historią, która jest w tym filmie opowiedziana. On stał się naprawdę rozpoznawalny po tych wydarzeniach, o których opowiada 127 godzin.
Mhm. Mhm, no tak, no to trudno, żeby się nie stał sławny, bo ten film naprawdę jest dla ludzi o mocnych nerwach. Kiedy ja go oglądałem, no to powiem ci szczerze, że były takie sceny, kiedy odwracałem wzrok, bo były tak drastyczne, że no takie miałem ciarki, nie?
A co lepsze, jak oglądałeś, to weszła twoja żona i widziała właśnie tą jedną scenę. I co wtedy powiedziała?
Tak, no ona zaczęła oglądać ten film od tej sceny i powiedziała, że jak polecamy takie filmy <laughs> na weekend, to ona się zawiodła, nie? I że chyba chorzy ludzie tylko takie filmy oglądają, ale tutaj uspokajam naszych...
Spokojnie, uspokajamy naszych widzów.
Tak, bo to jest film z bardzo mocnym przesłaniem. Jeżeli faktycznie zaczniemy go oglądać mniej więcej od połowy, czy tam pod koniec, no to faktycznie tam już dzieje się większa akcja, ale jest to naprawdę film z przesłaniem wartościowy. Naprawdę szczerze go polecamy, żeby zobaczyć. No nie jest to film łatwy, jest to film dla ludzi o mocnych nerwach, ale to może i dobrze, nie? Bo przecież takie filmy, które wciągają, a ten na pewno wciąga, też dobrze się ogląda. No może powiedzmy w ogóle na początku, tego też wstępu dość długiego, o czym jest to film. Jest to opowieść o Aronie Ralstonie. Jest to młody, doświadczony wspinacz, który wybiera się na samotną wędrówkę, samotny weekend po kanionie Blue John <clears throat> w Stanach Zjednoczonych. I tam spotyka go dosyć drastyczny wypadek, ponieważ osuwający się głaz przygniata mu dłoń. No i on rozpoczyna długą, kilkudniową, drastyczną walkę o to, żeby przetrwać. I jest to w sumie fabuła dosyć krótka, ale film faktycznie jest mega wciągający. A zresztą zacznijmy może powiedzieć, musimy na początku powiedzieć o tym naszym Aronie. Kto to w ogóle jest, co to jest za bohater, nie?
No właśnie, to jest bardzo barwna postać. To jest młody, młody mężczyzna, który no nie prowadzi takiego życia godnego naśladowania, bo żyje sam dla siebie. Cały czas zdaje się tak zagłuszać rzeczywistość wokół siebie różnymi bodźcami takimi silnymi. Właśnie jednym z nich jest takie, to są sporty ekstremalne, to jest taka szybka jazda na rowerze, wspinaczka, taki kanioning, on po tych kanionach się wspina, skacze, przeskakuje, przeciska się przez różne miejsca, zna też takie najciekawsze miejsca w tych kanionach, które może polecić komuś. No ale właśnie jest w tym wszystkim taki zamknięty na świat, bardziej to jest taka forma przyjemności, która ma go zadowalać, niekoniecznie innych ludzi wokół. I on ma taką właśnie wadę, że jak ktoś do niego dzwoni, bliscy, którzy go kochają, na przykład rodzice, to on nie odbiera od nich telefonu. Albo odkłada to na później, a kiedyś do nich oddzwonię.
Mhm.
I między innymi właśnie dlatego nie mówi nikomu, dokąd jedzie. Trochę robi też to celowo, bo nie odpowiada w ogóle tym, którzy go pytają, nie? I potem będzie tego zbierał żniwo.
No tak, to generalnie jest to postać dosyć egoistyczna. Też mam wrażenie właśnie, że na początku przynajmniej filmu zagłuszał muzyką też jakieś może wewnętrzne problemy, nie?
Tak. Nie wiem, czy zauważyłeś, jest taki fajny kontrast między tym, jak on słucha tej muzyki, ale jak zdejmuje słuchawki na chwilę, nagle zapada taka cisza w filmie.
Mhm.
Nie słychać w ogóle nic. I to tak oddaje ciszę, która panuje też w tych miejscach, które on odwiedza. To jest taki kontrast duży.
No tak, bo to jest ogromna przestrzeń, nie? Ta takiej natury, gdzie właściwie no, zwierzęta jakieś tam są, jakieś tam robaki, nie mniejsze. No ale ludzi praktycznie nie ma, no bo to są ogromne obszary, ale też ty zacząłeś mówić o jego takich negatywnych cechach.
Mhm.
Warto też podkreślić to, że w tym głównym bohaterze następuje w trakcie filmu taka wewnętrzna przemiana. Ona oczywiście następuje po tym wypadku. No i ciekawe, tam ten bohater konfrontuje się sam ze sobą. Miałem takie, odnosiłem wrażenie, że tam jest jakby taka spowiedź jego, nie, po tym wypadku, gdzie On zaczyna widzieć te swoje błędy, nie? Zaczyna widzieć, że właściwie ten jego egoizm doprowadził do tego, że on sam zaciągnął na siebie karę, nie? I no, zaczyna mieć takie wyrzuty sumienia, że właściwie no, popełnił wiele zła względem różnych ludzi, czy rodziców, czy innych, o czym teraz właśnie też nie będę specjalnie mówił. I taka mi się nasuwały mi się słowa ze znanego zespołu Lux Torpeda, gdzie pewnie znasz, Lica śpiewa takie mocne słowa, a we mnie samym wilki dwa, oblicze dobra, oblicze zła.
Znam. Pewnie, że tak. Mhm.
I te słowa świetnie pasują do tego filmu, no bo właściwie no, są dwa oblicze tego Arona, nie? Dobre i złe. Z tym, że to dobre dopiero wychodzi no, po tym, co się stało najgorszym, nie? Po tym drastycznym wypadku.
Tak, w ogóle jak o tym mówisz, mam takie skojarzenie z innym bardzo ciekawym filmem, o którym mam nadzieję, że jeszcze w tym podcaście powiemy. Into the Wild, Wszystko za życie.
Mhm.
Historia Christophera McCandlessa. Bardzo podobna postać, choć przedstawiona może nawet trochę jeszcze głębiej niż Aron w 127 godzinach. Ale tak samo, gość podróżuje po całych Stanach, w końcu jedzie na Alaskę, gdzie znajduje właśnie słynny magiczny autobus. I też tam zachodzi w nim taka wewnętrzna przemiana pod wpływem doświadczeń, które tam się dzieją, które zdaje, tam w codzienności mu się przytrafiają.
Mhm.
No, dwa filmy, wydaje się, że bardzo różne, nakręcone zupełnie inaczej, ale pokazują bardzo podobne historie. I możliwe, że to jest w ogóle taka dosyć częstsza postawa niż nam się wydaje, nie? Dojrzewania ludzi, którzy z takich osób nastawionych na siebie, zagłuszających w różny sposób rzeczywistość, nieotwartych na innych, doświadczają po prostu przemiany pod wpływem wydarzeń, które się dzieją i to są dwie autentyczne historie oparte na faktach.
Mhm. Tak, no to jest bardzo ciekawe. Wiesz, co mi też bardzo uderzyło, bo tak mówimy o tej przemianie tego głównego bohatera. On jednak ma jeszcze trochę więcej, wiadomo, tych cech takich no bardzo pozytywnych, bo na przykład mnie uderzyło taka jego wola przetrwania. To, że się on nie poddaje, no trzeba być naprawdę charakternym człowiekiem, mieć charakter, żeby no próbować walczyć, tak, no w obliczu tego, że właściwie grozi ci śmierć, tak, wiadomo, że wody nie miał tam ze sobą za dużo, jedzenia nie miał, no był utknięty właściwie no, w ogromnym kanionie, nie?
Jeszcze pół biedy z jedzeniem, bo jak nie masz jedzenia, to możesz wytrzymać bardzo długo, ale bez wody, no to nie pociągniesz.
To jakoś przeżyjesz, tak. Tak, no ale mnie bardzo uderzyła ta wola walki i ta wewnętrzna siła tego bohatera i chęć, żeby zrobić właśnie wszystko, żeby przeżyć, nie?
I nie wiem, ja oglądając ten film miałem takie poczucie, że on za każdym razem szuka nowych sposobów, żeby się uwolnić z tego kanionu, z tego wąwozu.
Tak.
Jak nie jeden sposób, to drugi. Cały czas myślał, nie poddawał się.
Mhm.
Nawet tak mówił sam do siebie, nie poddawaj się, walcz, nie?
Mhm.
Tak widać było tą jego walkę rzeczywiście.
Tak, no dokładnie. No też na pewno film nie jest nudny dzięki temu, nie? Bo to może się tak wydawać, że wiesz, półtorej godziny, gdzie 3/4 filmu dzieje się właściwie w jednej lokalizacji i opowiada o tym samym. No a jednak naprawdę tutaj ukłon w stronę reżysera, w stronę twórców, że potrafili z tak, no właściwie, no na pewno nie banalnej historii, ale mogłoby się wydawać, no takiej, że wiesz, no półtorej godziny o gościu, który stoi z ręką utkniętą w jednym <laughs> miejscu, tak, no to żeby nagrać ciekawy, wciągający film, no to już jest wyższy level, nie?
Tak, ale wiesz, ja chylę czoła w ogóle przed reżyserami, którzy kręcą filmy tego typu, gdzie akcja dzieje się na przykład w jednym pomieszczeniu, albo w samochodzie, albo w budce telefonicznej, albo w kanionie.
Tej twórczości. Mhm. No są takie filmy.
A są takie filmy i je się ogląda naprawdę super, jak są dobrze zrobione. I trzeba przyznać, że 127 godzin jest nakręcony perfekcyjnie. Są takie zaskakujące elementy w tym filmie, których byśmy się nie spodziewali, które sprawiają, że on właśnie nie jest nudny. Nie będę mówił o wszystkich takich scenach, ale przy niektórych można się też przestraszyć nawet. A jest też taka bardzo śmieszna scena, już wobec której zrobiliśmy taki mały spoiler na początku, kiedy on udaje z nudów w takim pewnym momencie już próbuje jakoś ten czas zabić i udaje takie telewizyjne show.
Mhm.
I on tam rozmawia sam ze sobą i pyta sam siebie, czy...
Ale jest tam głos lektora, właśnie ten, który prowadzi to jakieś show, nie?
Tak, ale usta ruszają się u niego, nie?
Tak.
Czy ty na pewno nie powiedziałeś nikomu, dokąd się wybierasz? No nie powiedziałem nikomu. I wtedy zapada taka cisza i on tak patrzy i mówi ups.
Tak. <laughs> Na sali, no.
<laughs> I wtedy słychać taki śmiech w tle, nie? To jest kapitalne, ale też to nie jest jedyna rzecz, która sprawia, że ten film fajnie się ogląda, bo jest też niesamowita dynamika tego filmu, są żywe kolory, takie, które oddają trochę też tą postać, która jest niezwykle barwna.
Tak, tak, tak. No też nietuzinkowe takie zdjęcia, nie? To, tak, świetne.
Montaż, tak. Ekran przedzielony na kilka fragmentów. No, tu jest takich... Naprawdę reżyser Boyle postarał się o to, żeby ten film nie był nudny.
No wiele detali, które właściwie tworzą taką kompozycję tego filmu, że jego się bardzo przyjemnie ogląda, przynajmniej, bo sama historia nie jest już do końca przyjemna, ale jest to naprawdę mega wciągający film, nie?
Naprawdę... Tak. Dokładnie.
Tak, a co powiesz o tym głazie w ogóle, bo chciałeś chyba się nad nim trochę zastanowić, bo co ciekawe, niby taki głaz, a jednak sam bohater też wokół tego głazu, który przygniótł rękę, jakąś refleksję stosuje, nie?
No... Mam tu dużo przemyśleń tak naprawdę. Po pierwsze, takie głazy generalnie wydaje nam się, że się nie ruszają, że stoją od wieków w jednym miejscu, ale one się przesuwają. Jak ktoś chodzi po Tatrach nawet, to może taki głaz strącić niewielki, on rzeczywiście poleci.
Mhm.
On był bardzo pewny siebie. Jak stawiał te kroki w tym kanionie, skakał, wspinał się, to no, wydaje się, że był na to przygotowany, ale jednak nie. Jednak coś, co wydawało się stabilne, takie nie było.
I przygniotło mu tą rękę. I teraz jest bardzo fajna sprawa. On mówi, że taki cytat z tego filmu, on kiedy zachodzi w nim ta przemiana wewnętrzna, kiedy zdobywa tą mądrość, trochę jak w Into the Wild w pewnym momencie, to wypowiada takie zdanie, że ten głaz czekał na niego całe życie, że wszystkie decyzje jego w życiu prowadziły go właśnie do tego wąwozu, do tej godziny, minuty, sekundy, że on ten głaz właśnie strącił, chwycił, on się poruszył i spadł.
Mhm. Mhm.
I trochę już powiedziałeś o tym na początku, nie? On trochę się spowiada, nie? I mówi, że całe jego życie prowadziło go właśnie do tego jednego miejsca.
Mhm.
I to się musiało zdarzyć.
No paradoksalnie właśnie to może dobrze, nie? Bo gdyby nie ten cały wypadek, no to on praktycznie by się nie zmienił, tak? No dalej by krzywdził ludzi i no i nie wiadomo, gdzie by wtedy doszedł, nie? Więc faktycznie historia taka przykra, ale jednak dla niego może dobrze, że się ona stała.
I też ja tak jeszcze osobiście powiem, że ten film też dobrze mi się kojarzy. To jest właśnie jeden z filmów, które oglądałem na studiach gdzieś tam podczas nocy filmowych w duszpasterstwie.
A pokaż rękę. Prawdziwa czy sztuczna? Prawdziwa chyba.
Wiesz co, dobrego chirurga miałem, dobrą protezę załatwił.
<laughs>
<laughs>
Okej.
Natomiast, no tak, film mi się bardzo dobrze kojarzy. Czemu pytałeś o tą rękę?
No nie, bo jak ci się dobrze kojarzy taka historia, to myślałem, że sam miałeś taki wypadek, nie? Że byłeś gdzieś w Stanach, łaziłeś sobie po kanionie, ale...
Okej. Nie, zoperowana jest dobrze, także okej.
No to git. Dobra. No ale co, że z młodymi czasami ci się kojarzy, studenckimi, tak?
<laughs> Tak, ale też z taką wolnością, nie? Bardzo mi się podoba scena pakowania w ogóle, kiedy on rano wstaje przed świtem.
No.
Ja też pamiętam ze swojego życia takie momenty, kiedy się wstawało, pakowało szybko plecak i wsiadało w samochód, żeby pojechać w jakieś fajne miejsce. I to też jest nie bez znaczenia nawet, bo on, kiedy reżyser zadbał o każdy jakby detal w tym filmie i kiedy on wyjeżdża, to zostawia odkręconą wodę, także ona kapie i jest takie zbliżenie kamery na tą wodę.
Tak.
Myślisz, po co w ogóle reżyser to pokazuje, że kapie woda z kranu? No ale potem to ma znaczenie.
No ma znaczenie, tak. I właśnie te wszystkie detale, o których teraz mówimy, a chyba już nie będziemy <laughs> więcej zdradzać.
Nie, już wystarczy, bo za dużo powiedzieliśmy, ale film jest dopracowany naprawdę na maksa.
Właśnie. Tak. No i to docenili też krytycy. No my zazwyczaj wybieramy takie filmy już trochę z wyższej półki. Zajrzeliśmy sobie na ten Filmweb i tam ocena na tym Filmwebie, no to jest zwykłych takich śmiertelników, czyli nas jest 7,1, a krytycy...
Czyli nas. 6,7, ale to też jest dobry wynik jak na krytyków.
Ale oni zazwyczaj dają.
I w ogóle sprawdza się to, co tutaj często powtarzamy, że od 7-0 w górę naprawdę warto filmy oglądać i one będą raczej na pewno dobre.
Tak, tak. No zwłaszcza, że film też ma mnóstwo tych ocen, nie? Jest tam, widziałem, ponad 140 tysięcy, nie? No to jest...
A dałbyś mu więcej, czy 7-1 to jest twoim zdaniem okej?
Wiesz co, dla mnie jest chyba okej.
Raczej więcej bym nie dał, no bo to też nie jest taka, aż taka historia, żeby gdzieś tam dawać ósemkę, dziewiątkę.
Tak 7, 2,5. No nie, 8 to nie, ale 7,5 bym dał.
Tak, wokół tego jak najbardziej.
Takie mocne 7,5.
Tak, no przeczytajmy sobie w ogóle też opinie te ludzi, którzy pisali o tym filmie i wiadomo, większość to są pozytywne, ale też się pojawiły negatywne.
Mhm.
Może zacznę właśnie teraz od tej negatywnej i zobaczymy, co ty o tym sądzisz.
Dajesz.
Jeden z użytkowników napisał: wszystko fajnie, ale film jest typu obejrzyj i zapomnij. Bo w sumie opis filmu streszcza ten film.
Co?
Trzeba wymyślać, by trzymać widza przy ekranie. <laughs> No jak odpowiesz temu?
Nie. Nie zgadzam się. Ja się nie zgadzam. Nie wiem jak ty, ale ja się totalnie nie zgadzam.
No film na pewno zostaje w głowie, to bez dwóch zdań.
No to ja go oglądałem kilka razy. No nie jeden raz.
Okej. I za każdym razem jest ciekawy, nie?
Tak. Zawsze to jego przesłanie gdzieś tam mi się odnawia się we mnie, nie?
Okej. Mhm. No, ale takich negatywnych opinii jest znacznie mniej. No, przejdę teraz do pozytywnej. Film dobitnie ukazuje, do czego człowiek jest zdolny w akcie desperacji, kiedy znajdzie się w skrajnej sytuacji i jeśli stawką jest jego własne życie. No właściwie takie streszczenie w jednym zdaniu tego filmu i cała prawda, nie? Przynajmniej ja to tak odbieram, myślę, że ty też.
No tak, tak. No ja też. Myślę, że tak można to potwierdzić tutaj.
No, to co? Dobiegamy do końca <laughs> tej naszej wędrówki filmowej.
The end. Tak jest. Chyba wszystko powiedzieliśmy.
Chyba tak. Dzięki, że dotrwaliście też do końca. Naprawdę polecamy ten film. Piszcie jak zawsze w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Czy widzieliście ten film, czy nie. Polecajcie nam różne produkcje, które będziemy mogli komentować. Widzimy się już w najbliższym czasie, gdzie też skomentujemy równie ciekawy i wartościowy film.
Film na weekend.
Dokładnie. Tomasz Kopański.
I Piotr Kosiarski, dzięki, cześć.
Cześć.
deon.pl poleca film na weekend.